Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Peterman i reprezentuję Fundację Oświatową imienia księdza Stanisława Konarskiego, która jest operatorem programu wsparcia samorządów uczniowskich SU-w-ak. Program ten jest finansowany ze środków miasta Krakowa i podczas dzisiejszego spotkania krótkiego chciałabym troszeczkę opowiedzieć Wam o logice projektowej, czyli tak naprawdę o tym, dlaczego warto zaplanować wcześniej projekt jeszcze przed napisaniem wniosku dotacyjnego. Czym jest właśnie ta logika projektowa? Takie główne elementy, główne elementy tego planowania, o których chciałabym dzisiaj powiedzieć, to jest przede wszystkim problem, to są cele, działania oraz rezultaty. No i po kolei problem. Czym jest problem? Problem w rozumieniu takim bardziej projektowym może, ale, ale i nie tylko. Jest to jakaś określona sytuacja, która w chwili obecnej lub od jakiegoś dłuższego czasu jest uznawana za niekorzystną czy za jakąś niesatysfakcjonującą, tak? I co istotne, dla, bez problemu nie ma projektu, tak? Albo inaczej, bez potrzeb nie ma projektu, bo przynajmniej nie powinno być. Dlaczego? Dlatego, że projekt ma sens, jeżeli odpowiada właśnie na jakieś konkretne potrzeby, rozwiązuje jakiś konkretny problem. Projekt, który nie odpowiada na, na żaden problem i nie rozwiązuje potrzeb, to, to może się okazać taki projekt zupełnie niepotrzebny, tak? Projekt, do którego nie będzie chętnych do uczestniczenia i nie będzie wynikał właśnie z takich obserwacji czy analiz poprzedzonych przed napisaniem wniosku. Nagle może się okazać, że wymyślone zostaną przez samorząd jakieś warsztaty dla seniorów, na przykład z jakichś form, nie wiem, artystycznych, a okaże się, że w ogóle nie ma chętnych, nikt się nie zgłasza. No i wtedy będzie zastanawianie, ale dlaczego? Przecież to taki ciekawy projekt. No tak, ale czy faktycznie są takie potrzeby, jest zapotrzebowanie na tego typu warsztaty, tak? Czy istnieje taki problem na przykład, że nie ma takiej konkretnej propozycji dla seniorów i tego typu rzeczy. Dlatego tak zwracam na to uwagę i sugeruję, żeby się nad tym problemem pochylić. No i teraz tak, jak to najlepiej zrobić? W ogóle rozplanować, zaplanować projekt, najlepiej w grupie, no w przypadku programu SU-w-ak to pewnie będzie grupa, tak, jaką jest Rada Samorządu Uczniowskiego, czy jakiś twór temu podobny, ewentualnie z, z jakimiś osobami, uczniami, którzy się chcą zaangażować jeszcze dodatkowo w ten projekt. Oczywiście opiekun czy opiekunowie samorządu uczniowskiego, może jacyś jeszcze nauczyciele, którzy będą się włączać w planowanie i w działanie. I taka grupa projektowa właśnie powinna zacząć od tego zastanowienia się nad problemem, nad jaki problem chcemy odpowiedzieć naszym projektem. I tutaj jak to najlepiej e, sprawdzić? No, Już młodzież ma doświadczenia, bo też widzimy, że często na przykład kandydaci na przewodniczących samorządu często robią jakieś ankiety, takie rozeznanie wśród swoich kolegów, koleżanek, co byście chcieli zmienić, jak, jak, jak nie wiem, co byście chcieli, żeby się działo w szkole i tego typu rzeczy. Takie, i na podstawie jakby odpowiedzi na te pytania, na te ankiety, czy to w formie online, czy w formie jakiejś takiej zbierania karteczek do skrzynki, to na tej podstawie tych odpowiedzi tworzą sobie kandydaci program wyborczy. No i słusznie, jakby starają się odpowiedzieć właśnie na potrzeby, tak? Więc no i podobnie można podejść do tematu, można to zrobić właśnie w formie takich jakichś ankiet. Można też, jeżeli już macie taki rekonesans zrobiony i wiecie, jakie są potrzeby na przykład w szkole, wśród uczniów, no to właśnie wykorzystać jedną, wybrać jedną jakąś potrzebę, jeden problem na, i na podstawie niego napisać wniosek o dotację. Jeżeli byście chcieli wyjść na zewnątrz, na przykład do środowiska lokalnego, to co wspomniałam przed chwilą, na przykład chcielibyście zrobić coś takiego międzypokoleniowego, na przykład dla seniorów, którzy zamieszkują na terenie danej dzielnicy, no to też trzeba wyjść trochę do tych seniorów na przykład i udać się gdzieś na jakąś rozmowę do klubu seniora, który jest w okolicy, porozmawiać, w jakiś sposób zbadać, jakie tam są potrzeby, tak żeby właśnie ten wasz projekt był um, odpowiedzią na te potrzeby. No i to, na co też chcę zwrócić uwagę, to istotna kwestia. Te problemy, które będziecie rozwiązywać w ramach programu SU-w-ak, one nie muszą być wielkie, to nie muszą być problemy całego miasta, nawet nie muszą być problemy, nie wiem, całej dzielnicy, na terenie której znajduje się szkoła, prawda? Chodzi o to, że wasz projekt samorządowy ma po prostu być odpowiedzią i działania w nim przedstawione mają rozwiązywać te problemy i starać się spełnić potrzeby. W związku z tym w taki sposób skonstruujcie sobie problem, żeby to było realne, tak? Umówmy się, że ta dotacja też nie, nie jest aż tak olbrzymia, żeby właśnie zmienić tutaj nagle cały świat. No, trzeba jakoś dobrze to zaplanować, ale właśnie ten punkt wyjścia, czyli problem i potrzeby, jest istotny i zachęcam do tego gorąco, żeby nad tym tematem się pochylić. Jeśli z kolei byście mieli dużo tych różnych problemów, zaobserwowali, czy tam w szkole, czy w otoczeniu, w środowisku gdzieś lokalnym, dużo potrzeb, no to trzeba będzie jakoś w jakiś sposób tutaj jak zespół projektowy, tak naprawdę Rada Samorządu będzie musiała podjąć decyzję, którym konkretnie problemem się zajmujemy. Wybrać ten jeden, dwa wiodące, które faktycznie będą mogły być rozwiązane waszym projektem. Jak mamy problem, to automatycznie też mamy odbiorców, no bo umówmy się, ten problem, te potrzeby dotyczą jakichś konkretnych osób i to są właśnie odbiorcy waszego projektu.
I co ważne, pamiętajcie, że jeżeli są różni odbiorcy, różnią się na przykład wiekiem, tak? Nawet w ramach działań szkolnych, w szkole podstawowej zupełnie inne działania trzeba prowadzić dla y, uczniów na przykład klas jeden trzy, a jeszcze inne dla starszych klas, a dla siódmych, ósmych pewnie jeszcze inne. W związku z tym pamiętajcie o tym, że im bardziej jednolita jest ta wasza grupa odbiorców, tym będzie Wam pewnie łatwiej zaplanować działania. No, to, to na pewno ułatwi realizację projektu. No ale może się okazać, że chcecie projekt zrobić bardzo ambitny i na przykład robicie go właśnie dla, chociażby dla środowiska lokalnego i jakiś tutaj jakąś współpracę międzypokoleniową chcecie poprawić, no to też trzeba się będzie dobrze zastanowić, jeżeli odbiorcami będą na przykład uczniowie waszej szkoły w jakiejś tam liczbie konkretnej zaplanowanej i seniorzy z dzielnicy na przykład X Y Z z Krakowa, no to wtedy też jakiejś liczbie, no to trzeba, trzeba się zastanowić, jakie działania będą, będą jakby słuszne tutaj dla tych dwóch różnych grup wiekowych i, i na pewno to zaplanowanie tych działań będzie trudniejsze, ale oczywiście nie jest także niemożliwe. Natomiast co ważne, odbiorców musicie określić w jakiś sposób liczbowo, jakieś założenia przyjąć. Oczywiście życie weryfikuje i realizacja projektu może pokazać, że będziecie mieć tych odbiorców trochę więcej bądź trochę mniej, ale trzeba w realny sposób jakoś zaplanować, jaka to będzie grupa. Jeżeli to będą uczniowie całej waszej szkoły, ja jeszcze będę mówiła to podczas webinarium dotyczącego wniosku, omówienia wniosku dotacyjnego, no to wtedy w takiej sytuacji tych odbiorców musicie określić też, bo szkoły są różne. Są szkoły w Krakowie, które mają, liczą pięćdziesiąt osób, są szkoły, które liczą osiemset osób. W związku z tym musicie sobie, musicie to podać, tak, że jakieś założenie, tak, żeby, żeby to było jasne, do jakiej grupy odbiorców planujecie skierować działania. Jak mamy problem, mamy odbiorców, warto określić cel. I teraz cel to jest jakiś taki pożądany stan w przyszłości po zakończeniu waszego projektu. Ten cel powinien trochę wynikać z problemu, tak? Jaki, no, jak cel sobie stawiacie, mając na uwadze to, jaki, jaki problem bierzecie na warsztat, że tak powiem. W związku z tym ten cel sobie trzeba jakoś określić. Jeżeli na przykład był problemem właśnie ta, nie wiem, mała współpraca międzypokoleniowa na terenie dzielnicy, powiedzmy właśnie X Y Z w Krakowie, no to wówczas naszym celem będzie zwiększenie tej współpracy międzypokoleniowej w dzielnicy takiej, takiej poprzez organizację na przykład wydarzeń artystycznych oraz koncertu dla powiedzmy stu dwudziestu osób, w tym nie wiem, trzydziestu seniorów, tak? Powiedzmy, takie jest założenie. I wtedy macie już konkret, wiecie, jaki ten cel. Będziecie też jasno mogli określić sobie, czy Wam się udało dobrze zrealizować projekt, czy osiągnęliście ten cel, który zakładaliście. To też będzie taka informacja zwrotna dla Was jako realizatorów projektu. Można też wypisywać we wniosku i też sobie zaplanować właśnie takie cele szczegółowe, które prowadzą do osiągnięcia celu głównego. Można też na podstawie tych celów szczegółowych skonstruować cel główny. Nie jest to wymagane, ale może być czasami pomocne i też może czasami wyniknąć po prostu z tego Waszego planowania, więc to też jest jak najbardziej dopuszczalne. Ważne, żeby był określony chociaż ten cel główny i to w miarę konkretnie, tak, określony, tak żeby łatwo można było zweryfikować, czy cel został osiągnięty. I działania, no to kolejny ważny element. Jeżeli na etapie planowania projektu, właśnie nie w momencie, kiedy siadacie do pisania wniosku, tylko wcześniej sobie zaplanujecie działania, dokładnie rozpiszecie, co chcecie zrobić w ramach waszego projektu, rozpiszecie też daty, w jakich planujecie, jakieś widełki, takie przedziały czasowe najlepiej zrobić, nie robić takich planów jednodniowych, bo życie naprawdę bywa różne i, i czasami ten, te jednodniowe tutaj daty mogą, mogą niekoniecznie być zgodne z rzeczywistością, więc dobrze sobie takie widełki czasowe dać. No i ten harmonogram z opisem działań też fajnie przyporządkować od razu do jakichś osób odpowiedzialnych za dane działania. To jest fajny, fajny moment, oczywiście tego nie będziecie, nie musicie wpisywać do wniosku potem dotacyjnego, ale dla Was to już będzie też takie trochę rozłożenie tych zadań, tak, rozdzielenie ich, żeby nie spadało to potem tylko na jedną osobę czy dwie w ramach Waszego projektu, jak już dostaniecie tą dotację. Pamiętajcie również, że działania muszą być powiązane, muszą wynikać z problemu i muszą być powiązane też z celem. One nie mogą być oderwane trochę od tego właśnie, jaki problem zamierzacie rozwiązywać. One mają wręcz z niego wynikać. Macie się zastanowić, jakie działania zaplanujecie, aby rozwiązać problem, który chcecie, który zamierzacie rozwiązać, tak? Czyli aby odpowiedzieć na potrzeby, które, na które zamierzacie odpowiedzieć. I aby osiągnąć cel, który sobie napisaliście, tak? I wtedy zobaczycie, czy to jest spójne, logiczne, czy to ma sens. Właśnie to jest ta tak zwana logika też projektowa, aby to wszystko było logiczne i spójne. No i rezultaty, efekty, czyli jakieś e, mierzalne takie najlepiej e, efekty waszych działań, wyniki działań, które pokazują, na ile właśnie zmierzacie do celu. Oczywiście te efekty, rezultaty powinny być jakimś nowym stanem, który zaistniał w wyniku właśnie realizacji waszych działań. No i na pewno to powinny być korzyści dla odbiorców waszego projektu.
dla uczestników projektu, tak, w trakcie jego trwania. Dobrze sobie rozpisać rezultaty dosyć konkretnie, to znaczy tutaj w programie SU-w-ak my nie wymagamy jakichś szczegółowych badań, o ile procent wzrosła na przykład poziom współpracy i tak dalej, no bo to też ciężko wymagać, żeby w takich projektach samorządowych takie jakieś badania szczegółowe były prowadzone. Natomiast na pewno możecie sobie określić mierzalnie. Jeżeli zakładacie, że będą trzy warsztaty półtora godzinne, to wpiszcie trzy warsztaty półtora godzinne, takie, takie na przykład tam, nie wiem, plastyczne, jakieś tam muzyczne i taneczne dla czterdziestu osób, powiedzmy. I macie konkret, tak? I jeden koncert. Jakieś jedna, nie wiem, potańcówka, jedna konferencja dotycząca jakby roli samorządu i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie tu wypisywać zgodnie oczywiście z waszymi działaniami, ale jak wpiszecie sobie te konkrety, to też będziecie widzieli, czy te rezultaty, te efekty, które założyliście w projekcie, są osiągnięte. I to też Wam pokażę właśnie, jak, jak wyszedł ten projekt tak naprawdę. Coś, do czego bardzo namawiam, to monitorowanie. W trakcie realizacji projektu konieczne jest to, żeby stale śledzić, czy wszystko idzie zgodnie z harmonogramem, z kosztorysem, czy wszystko jest dobrze. Dobrze, żeby to była jedna, dwie osoby wydelegowane, na, odpowiedzialne do, właśnie za to monitorowanie. Najczęściej w szkołach podstawowych to jest opiekun samorządu, takie mamy doświadczenia, ale nie jest powiedziane, że to musi być opiekun. W szkołach średnich różnie to jest rozwiązywane, więc generalnie pamiętajcie o tym, żeby taka osoba odpowiedzialna właśnie za to monitorowanie była. Po co? Nie po to, żeby wytykać błędy, wytykać ktoś, kto ktoś czegoś nie zrobił i tutaj absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby szybko zareagować. Jeżeli coś jest nie tak, jeżeli idzie niezgodnie z planem, niezgodnie z wnioskiem, no to wówczas trzeba zareagować i podjąć jakieś działania. Jeżeli jakby sami nie możecie podjąć tych działań, to wtedy zwracacie się do nas jako do operatora i my pomagamy w tym, aby te działania korygujące były wprowadzone, jakieś zmiany na przykład w harmonogramie, tak, czy w kosztorysie, czy jeszcze jakieś inne. Także jak najbardziej wskazane, żeby o tym monitorowaniu pamiętać. No i analiza ryzyka, do której też zachęcam, ona nie musi być w żaden sposób skomplikowana. Pomyślcie tylko nad jedną rzeczą. Jak będziecie sobie tworzyć harmonogram i działania, właśnie na etapie tego planowania najlepiej, to zastanówcie się, czy może stanąć coś Wam na drodze, jakieś zagrożenie, które mogłoby narazić Was na to, że po prostu dane działanie nie będzie zrealizowane. Co to może być? Może to być na przykład to, że będzie, nie wiem, przypiszecie po jednej osobie odpowiedzialnej za konkretne działanie, a okaże się, że jedna osoba się rozchoruje, a to było główne działanie, no i to trochę słabo, więc może warto zabezpieczyć się i do działań przypisywać nie jedną, a dwie osoby, prawda, w razie czego będzie zawsze ta osoba jedna chociaż odpowiedzialna.
Może na przykład będzie bardzo dużo rzeczy innych, niezwiązanych z Waszym projektem samorządowym w szkole, może po prostu Wasze obowiązki szkolne, tak związane z nauką, czy jakiekolwiek inne wydarzenia sprawią, że po prostu będzie mało czasu, a założyliście sobie właśnie stricte, że to będzie jeden dzień. Jak się zabezpieczyć? Właśnie sobie za-, dać te widełki czasowe na wydarzenie między, nie wiem, tydzień na przykład na realizację jakiegoś koncertu, a nie, że w tym konkretnie dniu, bo też się w ten sposób właśnie zabezpieczacie. Czyli myślicie nad tym, co ewentualnie, najczęściej takie zewnętrzne tutaj to mogą być kwestie, wpłynąć mogą na Wasz projekt, żeby jakoś stanąć na drodze w jego realizacji. I zabezpieczajcie się już na etapie planowania, to naprawdę bardzo, bardzo ułatwi Wam realizację projektu po otrzymaniu dotacji. Takie podsumowanie właśnie przed tym przygotowaniem wniosku, zaplanujcie wszystko, usiądźcie do tego wcześniej. Oczywiście sprawdźcie regulamin, czy Wasz pomysł jest zgodny z, z regulaminem, czy to, co chcecie zrobić, jest, jest właśnie spełnia wymogi suwaka. Jeśli macie wątpliwości, zawsze można się skontaktować z nami, czyli z operatorem. No i pamiętajcie o tym, żeby nie brać kilku projektów naraz, żeby nie podejmować wielu działań w danym momencie, bo uwierzcie mi, to nie tylko chodzi o program SU-w-ak, ale generalnie już sami wiecie, że macie bardzo dużo aktywności w swoim życiu i jest też nauka, która jest bardzo ważna i wiele różnych elementów, które sprawiają, że po prostu czasu nie rozciągniecie, nie jest tak bardzo elastyczny, jakbyśmy tego chcieli. Więc dobrze to zaplanujcie. Zadbajcie o tym, żeby pracować w zespole, skonsultujcie oczywiście wszystkie pomysły z opiekunem, ale po, też w szerszym gronie warto porozmawiać z nauczycielami, uczniami w waszej szkole, tak żebyście mieli takich trochę sprzymierzeńców później w realizacji projektu. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że jest niezbędna zgoda dyrekcji do złożenia wniosku, więc zanim usiądziecie do tego może planowania albo w jego trakcie, zaproście też dyrekcję do, do tego planowania, tak żeby, żeby był jasny komunikat dyrekcji, że jest zgoda na realizację takiego projektu w waszej szkole czy przez waszą, was, wasz samorząd. Wszystkie informacje kontaktowe wyświetlają się tutaj teraz na slajdzie. Zachęcamy w razie pytań do kontaktu mailowego. Główny mail programu SU-w-ak to jest fundacja kropka młodzież małpa gmail kropka com. Są też numery telefonu do biura, do pani Beaty Nosek, która koordynuje program. Odwiedzajcie Facebooka programu SU-w-ak, stronę internetową. Pamiętajcie, że jesteśmy do Waszej dyspozycji jako operator i chętnie Wam pomożemy w przygotowaniu wniosku. A w innym webinarze opowiem już, jak ten wniosek właśnie skonstruować dobrze, więc też serdecznie zapraszam. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam i do zobaczenia.